Dzień dobry. Wszyscy chcemy mieć nieskazitelną dykcję. Ale doskonale zdajemy sobie sprawę, że aby tak było, muszą pracować odpowiednio żuchwa, wargi, język i podniebienie miękkie. Dziś chciałbym skupić się na wargach. Często o nich zapominamy, często w ogóle nimi nie pracujemy, a wystarczy je tylko trochę wzmocnić, uelastycznić i uaktywnić, żebyśmy mogli mówić zauważalnie ładniej, żebyśmy mogli powiedzieć odpowiednio na przykład długopis uwiązł w płótnie. Trudne, prawda? Bez warg się nie da. A zatem kilka ćwiczeń na wargi. Pierwsze ćwiczenie bardzo proste. Hu, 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 hu. Ryjek i drobne ruchy wargami. Teraz O znowu z ryjkiem, a potem O z wargami przyklejonymi do zębów, czyli O, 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 O. Pamiętajmy tylko, że to O z wargami przyklejonymi do zębów musi brzmieć jak O, bo ono ma tendencję, gdy nie robimy tego odpowiednio, do tego, aby się samogłoska zmieniała. Już się nam wargi troszkę ukrwiły, prawda? Już je czujemy. A zatem odparskujemy. Musimy je rozluźnić, bo to jest mięsień. Jeden mięsień, drugi mięsień, a zatem jak na siłowni. Intensywna praca, a potem element relaksu, rozluźnienia, żeby się mięśnie zregenerowały. Kolejne ćwiczenie. Znowu ryjek, a potem taki sardoniczny uśmiech przypominający Batmana, przepraszam, chciałem powiedzieć Batmana z Jokera, Jokera z Batmana, czyli Heatha Ledgera albo Jacka Nicholsona. Mm, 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 mm. I to jest proste, prawda? Ale druga faza tego ćwiczenia będzie już trudniejsza. Robimy znowu ryjek, potem robimy taki telewizorek z warg, mm, czyli wykonujemy już ruch do miejsca docelowego, a potem staramy się unieść, jak tylko możemy, górną wargę. Mm, mm, mm. Czyli taki kaczor Donald rozgniewany z Walta Disneya, tylko uwaga, tu jest ogromne niebezpieczeństwo i pokusa, że zrobimy to w ten sposób. Czyli uniesiemy górną wargę mięśniami mimicznymi wyższymi tej części twarzy, a skoro one nam pomogą, to znaczy, że warga będzie bierna, bo ona po prostu pójdzie ruchem skóry za pozostałymi mięśniami. Dlatego to ćwiczenie warto robić przed lustrem, żeby wyeliminować górną część twarzy. Hmm? Hmm? Hmm. Ten sposób, żeby nam się oczy nie marszczyły. I teraz, jak już nam się uda unieść górną wargę, naciągamy ją na zęby. Hmm, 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 hmm.
Udało się? Idziemy dalej. Teraz troszkę ćwiczeń z tekstem. Logatomy. To są sylaby stworzone na potrzeby logopedyczne, które nie mają znaczenia w języku polskim, ale znakomicie rozwijają aparat głosowy. Tłupła, płokła, tłupła, płokła, tłupła, płokła, tłupła, płokła, tłupła, płokła. Pła, tłu, pła, tłu, pła, tłu, pła, tłu, pła, tłu, łopła, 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 łopła. Zwróćcie uwagę, że jeżeli odpowiednio pracujecie wargami, to rusza się też żuchwa, dlatego że dolna warga potrafi znakomicie aktywizować żuchwę, która często również bywa bierna. W dodatku tworzy się szczelina pomiędzy dolnymi a górnymi zębami. Nie dentalizujemy już. Jesteśmy w stanie odpowiednio wymówić głoski takie jak sycy, zy, dzy, sici, zi, dzi i szy, czy, ży, dży. Już nie powiemy szydło, tylko powiemy szydło, dlatego że właśnie jest ta szczelina. Teraz już nie logatomy, a zwykłe wyrazy ułożone w pary znakomicie rozwijające. Wskaż susz, wskaż susz, wskaż susz, wskaż susz. Szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał. Wyraźna praca warg. No i na koniec, mając już znakomicie ukrwione, wzmocnione, uelastycznione wargi, pamiętajmy o odparskiwaniu, możemy przejść do trudnego wierszyka dykcyjnego. Od takiego na przykład. Parł wprzód wśród śrub, przez złom zły w łzach. Wplótł w plan plon klątw, kłuł go chłód w kłach. Szedł wszerz przez wrzos, w krok krak wron grał. Nie szczuł psem pszczół, psa szał pchła w szkwał. Bez pracy warg nie da się tego powiedzieć. Oczywiście ćwiczeń na wargi jest dużo więcej, pokazałem wam tylko kilka. Tych kilka wystarczy, naprawdę poczujecie różnicę. Ale jeśli macie ochotę poznać więcej, oczywiście zapraszam do kontaktu. Szczegóły na stronie w w w kropka m j lektor kropka p l. Miłej pracy, do zobaczenia.